Yo, siemano, z tej strony Patryk, a dzisiaj witam was w pierwszym odcinku na nowym kanale. Jak widzicie, tutaj nie mam filmu, ale jak wy to widzicie, to już jest film i właśnie ten. No to zobaczymy w informacje, w sumie pokazywałem wam na tym kanale, także może porozmawiajmy ogólnie, jak przesłać nagranie, bo pewnie was to ciekawi, jest to bardzo ważne, żeby przesłać nagranie ze zwierzątkiem, no jakiś śmieszny moment ze zwierzątkiem możecie nagrać i wysłać na Gmaila, który jest tutaj pokazany w informacjach. Przepiszcie go. Ja na pewno użyję go w odcinku, gdyż ja pobrałem aplikację, która łączy filmy. No i połączę te wszystkie filmiki ze sobą. No i wyjdą takie fajne filmiki. No z po prostu, jakby to powiedzieć, momentami śmiesznymi kotów, także no, w sensie nie muszą być to koty, ale ogólnie zwierzęta. No. Tutaj mam kociego. No, kociego <laughs> zadymiarza. Nie, no, to nie jest zadymiarz, tylko zwykły kot. No. Jak przesłać ten film? No dobra, to już wam pokazuję. Dobra, jak już macie przepisany mój Gmail, to musicie kliknąć ten taki haczyk, w sensie jaki haczyk, no taki załącznik plików, klikacie. No i tak jak zdjęcia wybieracie tutaj na przykład właśnie jakiś swój filmik z kotami. Jest to bardzo proste. Możecie napisać coś na przykład siema progr progr. No tak możecie napisać przykład, to jest taki właśnie. No, nie musicie nic pisać, ale fajniej by było, jakbyście coś napisali. No. No i wysyłacie. No i dostałem tutaj informację, bo do siebie teraz wysłałem tą informację. Tutaj pobieram sobie filmik. No i później go mogę obejrzeć, czy jest odpowiedni i tak dalej, a później go połączyć, jak będzie odpowiedni, no. No, już mam nadzieję, że wszystko jest wyjaśnione. No, więc do widzenia, pa pa.